Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam malutką część mojej kolekcji zwierzątek z Lego. A więc tak, jak widzicie, mamy tu z tych mniejszych mamy węża, kraba, żabę, rybę. Hmm. No, ten kretopodobny to jest niucher z Fantastycznych Zwierząt. Pająka zielonego. A z tych już większych są, jest rekin, mały konik z Friendsów, normalny koń i krokodyl. No tak się prezentuje moja mała część mojej kolekcji, ale pokażę Wam jeszcze moją ramkę na figurki i też na zwierzęta, jak widzicie. Są też zwierzęta. I wygląda w ten sposób. Wziąłem największą, jaką mieli w sklepie. No, jest całkiem pokaźnych rozmiarów, jak widzicie. Można w niej zmieścić nawet chyba, to co pamiętam, to dziewięćdziesiąt sześć figurek. Dobra, dziękuję za wysłuchanie. Papa, do zobaczenia, cześć!